Jest to kierunek magisterski, czyli drugiego stopnia. Na tym kierunku dowiesz się, jak projektować, analizować i zabezpieczać systemy komputerowe od oprogramowania poprzez aplikacje webowe, mobilne i rozwiązania systemowe.
Każdy z nas używa aplikacji mobilnych, które przetwarzają i przechowują dane wrażliwe, dlatego cyberbezpieczeństwo ma tutaj fundamentalne znaczenie. Na przedmiocie z bezpieczeństwa aplikacji systemów mobilnych skupiamy się i omawiamy takie tematy jak analiza bezpieczeństwa aplikacji mobilnych na platformy Android oraz iOS. Identyfikujemy potencjalne problemy oraz luki w aplikacjach mobilnych na różnego rodzaju zagrożenia oraz oceniamy ryzyka związane z funkcjonowaniem aplikacji. Student po ukończeniu tych zajęć zdobywa praktyczne umiejętności tworzenia rozwiązań, które zwiększają bezpieczeństwo aplikacji mobilnych na różnego rodzaju cyberzagrożenia.
Cyberbezpieczeństwo odgrywa coraz większą rolę we wszystkich branżach gospodarki. Można pracować w firmach IT, centrach danych, instytucjach finansowych, laboratoriach badawczych, a także w nowoczesnych przedsiębiorstwach przemysłowych. Przykładowe stanowiska pracy to na przykład specjalista do spraw cyberbezpieczeństwa, analityk ryzyka, pentester, administrator lub inżynier systemów, czy cyberekspert w działach R&D czy firmach technologicznych.
Urządzenia internetu rzeczy są często zbudowane z wykorzystaniem komponentów o niewielkich zasobach technicznych, które ograniczają możliwość wykorzystania skomplikowanych funkcji kryptograficznych podnoszących bezpieczeństwo. Ich zastosowania, takie jak monitorowanie aktywności, pomiar parametrów zdrowotnych czy praca zgodnie z harmonogramem dnia użytkownika, powoduje, że przechowują, przetwarzają i przesyłają dane wrażliwe.
Urządzenia IoT często nie mają ekranów takich jak komputery czy telefony. Nie mogą więc powiadomić użytkownika, że dzieje się z nimi coś złego. Sprzęt działa bez zakłóceń, a właściciel nie jest świadomy faktu, że jest on wykorzystywany przez cyberprzestępców do przeprowadzenia kolejnych ataków. Z tego powodu wymagane jest specjalne podejście do projektowania systemów IoT i ich zabezpieczania przed cyberatakami.
Czy są planowane jakieś specjalizacje? Tak, dwie. Cyberbezpieczeństwo oprogramowania dotyczy bezpiecznego kodowania, testów penetracyjnych i analizy luk w systemach. Uczymy, jak myśleć jak haker, by skutecznie chronić oprogramowanie. Cyberbezpieczeństwo systemów i urządzeń dotyczy bezpieczeństwa sieci, systemów OT, urządzeń IoT i technologii nowej generacji, takich jak pojazdy autonomiczne.